Minęło kolejne dwanaście miesięcy. Część tego czasu spędziliśmy przy naszych konsolach, komputerach i wszelkich innych maszynkach do grania. W ramach pożegnania tego roku pora na krótkie, subiektywne podsumowanie wydarzeń. Zamiast prezentować kalendarium wydarzeń zaserwuję wam kilka moim zdaniem najciekawszych wątków z dwa tysiące czternastego roku. Dziwny zbieg okoliczności sprawił, że pojawiła się masa tytułów skierowanych w stronę fanów konkurowania ze sobą przy jednej maszynie. Niektóre z tych gier oferują także zabawę w trybie online, ale nikt nie ma wątpliwości, że najlepiej bawi się przy nich siedząc ze znajomymi przed telewizorem. Nidhogg, Towerfall, Gang Beasts, Star Wars, Thief Town, Spore Friends czy Crawl. Wspomniane gierki wywodzą się z kręgów indie i mają oddać klimat minionych lat. Gdy do tego dodamy jeszcze Mario Kart osiem i Super Smash Bros., które zdecydowanie smakują najlepiej z żywym przeciwnikiem starającym się wybić nam pada z dłoni, to powstaje super mieszanka przypominająca to, co się działo dziesięć piętnaście lat temu. Trochę szkoda, że obecnie zdecydowanie trudniej zebrać grupę osób, które chciałyby wpaść do mnie na chatę i zarwać nockę przy konsoli albo piecu. Może ktoś jest chętny na partyjkę? W zeszłym roku zastanawialiśmy się, jakie wypasione tytuły pojawią się na P S cztery i Xbox One. Po dwunastu miesiącach mamy déjà vu. Czekamy na gorące gierki, które udowodnią nam, że nadeszła nowa generacja konsol. Niestety jak dotąd nie pojawiło się nic naprawdę godnego uwagi, co spowodowałoby, że warto wywalić ciężko zarobioną kasę na maszynkę z logo Sony i Microsoftu. Taka sytuacja sprzyja tylko komputerom osobistym i Wii U, które do niedawna spisane było na straty. Nowe maszyny od M S i Sony mają potencjał, ale przydałoby się coś, co sprawi, że będziemy zbierać szczęki z ziemi i wychwalać twórców pod niebiosa. Niepokojącą tendencją tego roku było masowe wydawanie edycji H D gier. Nie ma nic złego w odświeżeniu klasyków, ale kiedy na jedną nową grę przypadają dwie w wersji remaster, to coś jest naprawdę nie tak. W praktykę tę zamieszany był prawie każdy, kto ma do czynienia z branżą gier wideo. Od Pokémonów przez The Last of Us do Fable i Master Chief Collection. Do tego jeszcze obie części Metro, Tomb Raider, Sleeping Dogs, G T A pięć, Final Fantasy dziesięć, Icewind Dale czy Age of Mythology. Można by te gierki wymieniać przez dość długi czas, co jest po prostu przerażające.
Jasne, jeśli ktoś nie grał we wcześniejsze wersje tych gier, to jest to dobra okazja, by nadrobić zaległości. Każdy ma też gierki, które chciałby zobaczyć w super reedycji High Definition. Ja na przykład oddałbym wiele za Cyklonimusia w H D. To jednak nie powinno bronić wydawców wolących serwować nam naokoło remake'i, niż zainwestować w nowe gry. Jeśli remastery, remake'i, reedycje H D będą wychodzić w tym samym tempie, to niedługo zaczniemy otrzymywać edycje H D remake'ów gier. To byłaby już paranoja. Jakby samych odgrzewanych kotletów było nam mało, to to, co miało być świeże, okazało się skopane. W tym roku w kwestii tej przoduje Ubisoft i Partachin Creed. Ogólnie jednak większość gier, jakie się ukazały, borykało się z problemami technicznymi. Naprawdę trudno znaleźć grę z segmentu triple A, która nie zaliczyłaby jakiejś mniejszej lub większej wpadki. Na dokładkę nowe gierki ostro zawiodły oczekiwania graczy. Destiny z olbrzymim budżetem miał być gierką na dziesięć lat, jednak po mniej więcej dziesięciu godzinach powtarzania tych samych nudnych misji widzieliśmy już dziewięćdziesiąt procent tego, co oferuje ten tytuł. Watch Dogs miało być nowym A C, a okazał się czymś, co do nikogo nie przemówiło. Nowy Assassin w dwóch wersjach okazał się tylko popłuczynami po poprzedniku. Drive Club obsuwany w nieskończoność bardzo długo czekał na patche pozwalające zrobić z niego grywalny tytuł. Kolekcja Halo ze skopanym multi, bo ktoś nawalił. Statuetkę za zawód roku zgarnia jednak konferencja Sony, na której zapowiedziano Final Fantasy siedem. Czyżby chodziło o wyczekiwany przez lata remake? Nie. Milczeniem pominiemy takie niewypały jak biblioteka ekskluzywów na P S cztery, Steam Machines czy aferę ze statusem nowego Tomb Raidera. Trochę niespodziewanie okazało się, że dwa tysiące czternasty był rokiem powrotów znanych serii i marek. Strider po piętnastu latach wyskoczył z cienia, by użyć swoich ninja sztuczek. Z ciemności wyłonił się także Garrett, by zasmucić fanów klasycznego cyklu Thief. Nowa część Final Fantasy trzynaście ogłosiła nam powrót Lightning. B J Blazkowicz pokazuje nam ponownie, kto pierwszy kopał tyłki i strzelał z pistoletu maszynowego do Niemców. Trochę inny Snake powrócił na komputery osobiste, by pozwolić nam pograć w płatne demo. Duck Hunt w Super Smash Bros. To wizyta w czasy dzieciństwa, gdy przykładało się pis-, plastikowy pistolet do kineskopowego ekranu, by wystrzelać kaczki. Shinji Mikami powrócił do horrorów z Evil w nazwie, by zaserwować nam kapiszona zamiast petardy. Wasteland dwa to natomiast sequel wydany dwadzieścia sześć lat temu gry. To dopiero nazywa się powrót. Dodatkowo Activision przyczyniło się do powrotu marki Sierra, Project Spark promowało się obecnością Conkera, a Sony wykorzystało sentyment do Vib Ribbon w swoich konferencjach, co doprowadziło do pojawienia się tej gry na P S Store. Wisienką na tarcie był sekretny pokaz nowego Dooma, jaki odbył się podczas QuakeCon. Osobiście jestem bardzo zadowolony z tego, że była okazja ponownie spotkać się ze znajomymi bohaterami. Ale czy to nie wyjdzie nam czkawką?
W tym roku parę osób powiązanych z grami wzbogaciło się o sumy pieniędzy w stylu skarbca Scrooge'a McKwacza. Mojang, czyli Minecraft sprzedany Microsoftowi, podobny los spotyka Gears of War, Oculus Rift w łapach Facebooka, Amazon nabywający studio Double Helix i Twitch T V. Jest jeszcze Nordic uzyskujące prawa do nazwy T H Q. Może ktoś w przyszłym roku zechce i mnie wykupić? O minionym roku i tematach takich jak koniec Irrational Games, E trzy, dwadzieścia lat PlayStation trzy, usługa E A Access można by mówić jeszcze przez długie godziny. Pora jednak iść z duchem czasu i patrzeć w przyszłość. Ciekawe, o czym będę miał okazję popisać i pogadać za dwanaście miesięcy.